No siemanero, Doman z tej strony. Słuchajcie, co poniedziałek. Jak widzieliście, w piątek wydaliśmy czerwonego Boxstera. A my ciśniemy dalej. Michał ciśnie Maserati. Ja cisnę tą Carrerę 992T. A zobaczcie, kto jest i co robi. Peugeotika, z którym jest film, którego kiedyś tam kupiłem. Część lewej ćwiary wstawiałem, naciągałem. O, tutaj gdzieś była wstawiana. No i jest kto?
Cycu.
Cycu, bohater ostatniej akcji.
Siema. Jakiej akcji?
<laughs> No tak się mówi, był taki film, bohater ostatniej akcji.
A, myślałem.
No i słuchajcie, on sobie tutaj w Peugeotiku działa. Pompa ABS-u wymieniamy. Cześć, będzie widać? O, już tu przewody podkręcał. Kupiłem pompę ABS-u, bo tutaj ta wysrała się. Tak jest trochę, no jest, taka była zapocona, gdzieś tu widziałem. Zanim ją tutaj Cycu odkręcił. Kupiłem używkę, zobaczymy. Będzie działać?
Będzie pan zadowolony.
Zobaczymy. Ja tam nie jestem właścicielem tego auta. <laughs> No, słuchajcie, kurczę, także tak, a jeszcze tutaj termostat do wymiany.
Też już jest termostat nówka kupiony. No tutaj wanna z Carrery T 992 wywalona. Tu szykuję, niestety nie pokażę co i jak, z tego względu, że nie będę tych po niektórych kutasów, już tak powiem, którzy tam srają żarem. Te komentarze są niepublikowane. Chcą się nauczyć blacharki, to niech się zatrudnią. Albo jak mają na czym czapkę nosić, no niestety. Słuchajcie, Michale, co tutaj słychać?
No jest ciężko. Podłoga siedzi, słupek siedzi.
Podłoga siedzi, jak słyszycie, słupek siedzi, podłoga aż tutaj o. No będzie trzeba tu ciach, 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 nie? Ciach, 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 tak się mówi.
Ale nie chcę tak prosto iść.
No właśnie.
Jednak blacha twarda w środku.
No to jest ta stal borowa, jakby nie patrzył, tak?
I próg na trzy warstwy.
Trzy warstwy ma. No i co, jak myślisz, do świąt skończymy z tym tematem?
Na pewno, no. Do świąt to jeszcze kawał czasu.
Takie to ty wciągasz na siadanie, nie? <laughs> Tylko po weekendzie trzeba wystartować. No to trzeba było pootwierać. Oczywiście słupek nie jest nic odcięty, tylko tutaj ta część wzmocnienia, to wszystko mamy. Co będzie?
No i cały bok, to będzie z czego wstawiać.
Tak. Będzie jak fabryka. No i co? Może do środy, co uda się ten bok zrobić?
Zobaczymy, jak to pójdzie, nie?
Tak, no najgorzej tam się tą podłogę wyciągnie.
Ta podłoga, no. Jeszcze od dołu są wzmocnienia, też są zgrzewane i to może być ten problem.
No to trzeba to posłabiać i tyle.
Tutaj zbiornik, nawet ten, podłoga od zbiornika, zobacz. Widzisz?
Mhm.
No to ruszyło.
No, trochę poszło to wszystko. No miało prawo, wiesz, no bo strzał tu poszedł w kiepskie miejsce, nie?
Kontakt musiał być.
No, a ja co? A ja idę, cisnę dalej, później się włączę. Zobaczymy, czy Cycowi pójdzie wymiana ABS-u, bo jeszcze później musimy heble odpowietrzyć. No to dobrze, akurat płyn się hamulcowy wymieni. Peugeotik prawdopodobnie jest już na sprzedaż, swoje już wyjeździł u nas. Z tamtej strony wiedziałem, że powiem wam, że jak go kupowałem, to ten próg taki nie był tu popuchnięty. A tu coś takiego, dramatu nie ma, ale o, widzicie, tu się coś dzieje i na końcu. No taki był ładny, o. I to wylazło w przeciągu 1,5 roku. Kurczę. A, no i żona gdzieś drzwi dowaliła. <laughs> Ale ona nie. To nie ja. Ona nawet tego nie widziała. Tego, że ten Peugeotik to był, kurczę, prawie stan igła po naprawie. Ile już go mamy? Słuchajcie, ze 4 lata takie dobre jest już. Tak mi się wydaje. 3,5, 4 lata. No. Ja chcę w tym tygodniu zrobić tą Carrerę T. Takie kikutki. Tu wyjęte tak jak należy. Podłużnice w nich trzeba na patentach robić. Opatentowałem sobie to.
I tyle no. Dobra, nie przedłużam. Stawiam kamerę, jak coś będzie ciekawego, to włączę i będę nagrywał. Trzymajcie się. No i dobra, <coughs> kurczę. No i dobra, 20 za 15. Zbieramy się. Michał tu troszkę wypruł tego Maserati. To już widzę, że się do tej podłogi dostaje. Teraz nie zobaczycie, to wszystko jest pogięte aż tam. O, w tamtym miejscu. Teraz nie będzie widać tego. O, widzicie? W tym miejscu aż się złożyło. Ale naciągniemy to, mamy wszystkie elementy, żeby powymieniać. Ja już praktycznie Porszawę mam gotową. To jeszcze poszlifować, sprawdzić kielichy. Podejrzewam, że jeszcze może być ten kielich do ustawienia. Wypoziomować to tak na tip-top. I co, i szykuję dawcę. Tutaj z Peugeotikiem, z Cycem walczyliśmy. Kurczę, rurka mi spadła, opona. Jak odpowietrzaliśmy hamulce. Jak się czujesz?
Świetnie. Niesamowicie.
Że tata za ciebie musiał przewody przykręcać do pompy ABS-u?
No, a mam zacytować twoje słowa?
No.
Ty lepiej tego nie przykręcaj, bo jak mi gwint no, to będzie kiepsko.
<laughs> Znaczy chodzi o to, że powiedziałem, że gwint spierdoli.
No, ale powiedziałeś, ale powiedziałeś. Ale się posłuchałem jak zawsze tatusia i zrobiłem to.
Bo się kurczę, tak zawsze mnie słuchał, to wiecie co? <laughs> To ja normalnie, kurczę, nie wiem. Dobra, słuchajcie, wymieniony ABS. Wymieniłem termostat. Bo małżonka narzekała. Gdzie masz go, Cycu?
Termostat wywaliłem.
O, kurczę, zobaczcie, co się w środku dzieje. W ogóle nie puszczał temperatury na nagrzewnicę i się gotował. A ja ostatnio czujniczek tu wstawiłem nowy, bo obstawiałem, że to czujnik wywaliło. No cóż. Także odpowietrzony samochód. Tu poogarniać troszkę. Poskładać go, dopieścić i co? I idzie do Żyda. Jeszcze do Marcina z PDR-u go chyba dam. Żeby te drzwi tu ogarnął, żeby to jakoś wyglądało. Jakieś zapraweczki zrobimy tak dla przyzwoitości tego zderzaka ze świdrem. I tego przedniego, no bo wiecie, samochód sam się kurde. Gdzie ona tu przywaliła? O. <laughs> Także tak to dzisiaj dzień wyglądał. Jutro już chcę włożyć do Carrery te 992 wannę.
Tak żebyście w środę już mogli zobaczyć pospawany samochód. Może mi się uda do środy. Także chciałbym go na sobotę albo na piątek mieć tak, żeby już go składać, odpalić, odpowietrzyć układ. A, jeszcze wydech z tyłu muszę złożyć. No, także tak. Chcieliście cyca, to macie cyca. O, cycu, bo się tam niektórzy domagają ciebie. A zobaczcie, jak telefon kitra, nie? Że on tam w jajcach to ci coś świeci.
Ja nic nie mam.
Weź tam, bo jeszcze promieniowania na jajca dostaniesz i ojciec nie będzie wnuków miał.
Złote jaja.
Słuchajcie, pozdrawiamy, spieprzamy, zjeść, wykąpać się. I co, cycu? Ty jutro na praktyki, rano do koczyka, do warsztatu, później do starego. A jutro mam ambitny plan. Składa to do kupy i wrzucamy Skodę Fabię, takiego mam sedana 1.4 TDI, dociągania kłada. Hak musi założyć, bo tak zobaczymy, może da radę. Da radę ta Skodzina? Nie no, 70 koni w TDI.
No chociaż leci jak szalona.
No, ale to na pusto. No, także jutro, cycu, ambitny plan z godzinę <laughs> ładować hak. Trzymajcie się, pozdrawiamy, dwa domany. Elo.
Pozdro.
No i siemanero, kurczę. W środę nie było filmu, ale mamy dzisiaj czwartek i właśnie dzisiaj wam wrzucę film. Z tego względu nie było wczoraj filmu, bo mieliśmy tu trochę pracy, tak naprawdę nic się nie działo, rozszadowaliśmy, przemienialiśmy, sprzątaliśmy. Jak widzicie, Maserati nie ma. Maserati niestety okazał się tam fuck up z podłogą i samochód jest zdjęty z ramy. Ale to już tak naprawdę muszę z klientem uzgodnić, czy on będzie chciał wam to pokazać, czy nie. Tak czy inaczej, na razie jest projekt Maserati wstrzymany. I co, i Michał, że się zrobiła luka, wrzucił tą piątkę GT, co w Babicach ją ci fachowcy <laughs> zrobili. Słuchajcie, no co, już jest tu przypasowane, jutro będzie skończona, czyli piąteczek. Tak naprawdę wczoraj zaczął to Michał. Wywalił, poklepał tutaj nad kole, bo było. A okazało się, że nawet skurwysyny rancik, wiecie co, napawali, a wyrzucił te błotniki, fragment błotników. No widzicie, jak to jest wszystko, także że się nie zgrywa, ale Michał powiedział, że to sobie spokojnie poradzi, także ja wierzę w niego, wiem, co potrafi. Jutro GT5, najpóźniej w poniedziałek mamy plan skończyć, żeby Sidorek mógł ją, wiecie, ogarnąć. Jak tu widzieliście na początku filmu, ja już z tą Carrerą T. Tak naprawdę potrzebuję jednego dnia, żeby wstawić przód i to będzie jutro.
Bo chcę to do końca tygodnia skończyć. Tu jeszcze tylko takie muszę podocinki porobić, ciach, ciach, nic nie będę zdradzał. Bo to moja tajemnica, jak ja wstawiam te przody. A no i Macan pana Tomasza, którego pozdrawiam. Słuchajcie, musiałem dzisiaj trochę tu porozbierać, żeby dostać się i dokładnie numery części. Najgorsze, że ta żaluzja jest tutaj, ona z przodu idzie. Jak to dostawało, to ona tu pękła. Ma dwa numery, ale damy sobie radę, nie? Górna blacha tutaj, która idzie w tym miejscu. Numer belki mam, także lampy są dwie fajnie. Zderzak muszę kupić, też już mam numery zderzaka, atrapy, absorbera, już mam numer, także dzisiaj pozamawiam części. Co dalej? Jak widzicie, już powoli projekt <laughs> Audi A4 B6, tutaj już jest dupa do rozwiercania. Jutro tutaj biorę ten przód, to jest do tej Carrery T. Przygotuję, wstawię i jeszcze jak się uda, to jutro spawam, jak nie, to w sobotę. No i chciałem wam pokazać, aha, tu była totalna wgniotka, to jest aluminiowa maska od R8. Dzisiaj została, ja to miałem robić, ale ja pojechałem odbierać dokumenty do Macana z tłumaczenia, to Michał wziął i ładnie naprawił. Delikatnie tu będzie trzeba, ale to tak naprawdę minimalnie liznąć. To jest do tej R8 V10. No i nie wiem, czy pamiętacie, do nas przyjechała ta GT3, no ona trochę się tutaj schodzi, ale coraz więcej kwiatków wychodzi. Bo miał być tylko przód poprawiany, nagle później się okazało, że tutaj było 3000 chyba, czy coś takiego mikronów. No, błotnik był tu wstawiany, zobaczcie, jakieś w ogóle ukute. Tutaj w ogóle skala miernika nie brała. Później zaczęliśmy sprawdzać, okazało się, że i tutaj jest spawana, i tutaj. Jeszcze podejrzewam, że jeden spaw powinien teoretycznie być tam. Prawdopodobnie wymienili panel. Tylko nie ma w 997 dostępnego WASO takiego jednego wielkiego panelu, tylko jest błotnik gdzieś tutaj, dotąd. Później kawałek progu chyba ze słupkiem, później ze słupkiem gdzieś tu. No dziwne jest tu, że no właśnie, że tu jest wstawiany słupek, jest na pewno próg wstawiony, no i jak widzicie jest na pewno tam wstawione, także to jest wszystko ukute, musimy to poprawiać. Jeszcze chłopaki tutaj będą zdejmowali z progu, bo na 99% jest tutaj gdzieś w tym miejscu jeszcze musi być jeden spaw, bo nie ma czegoś takiego jak, że poszycie całe występuje. Także no ładną tutaj ktoś hybrydę zrobił, jak widzieliście, już tam przód wam wcześniej pokazywałem, ale to będzie z tego projektu też filmik. No i patrzcie, co tam stoi, GTR już na polerce.
Dzisiaj chciałem jechać i odebrać Zaso z Autotrade Anin resztę gratów, ale niestety nie mogłem się do właściciela dodzwonić, nie wiedziałem na jakie dane, na co jest te części. No, samochodu wam nie pokażę, albo może wam pokażę ten przodzik. Powiem wam, że poliftowy ryj to jest poliftowy ryj, kurde. Zobaczcie, jaki skurwysyn jest piękny, no. Petarda. No i słuchajcie, tak jak obiecałem, właściciel Rentecha mi przyprowadzi. Oczywiście właściciel Rentecha to jest kto inny jak ten właściciel tego. Chciałem pozdrowić Sebę, Sebastiana, Andrzeja, to są bracia, dla których robiłem tego Rentecha. Ja nawet już zapomniałem, a Sebastian dzisiaj był tutaj u mnie i mówi, kurczę, jutro ci białego podrzucę, bo w sobotę GTR już jedzie sobie do domu. I słuchajcie, zrobię dla was taki filmik, bo to są dwa najmocniejsze projekty, jakie robiłem w tym roku tutaj. Ten 1200 na silniku, tamten 800, 750. Postawię obydwa i na niedzielę taki chcę wam zmajstrować materiał. Stoją obydwa obok siebie, pokażę wam różnicę, jak pracują silniki, układy, bo to są dwie różne moce, niby podobne samochody, tamten jest GTS, ten jest GTR. To tamten jest zrobiony przez firmę Rentecha, a ten jest zrobiony, zmodernizowany przez firmę PTG. 500 łapek robimy taki standardowy i w niedzielę macie ten film, tak? Z dwóch tych samochodów staną obok siebie przed lift i po lift. Powiem wam, to takie kurcze, no najfajniejsze chyba projekty, jakie w tym roku były robione. No i jeszcze to Ferrari, też taki można powiedzieć, że fajny projekcik. Też będzie sztos projekt, kurczę. Będzie trzecie auto po Rentechu i po GTR-ze. A pokażę wam świder tutaj, kurczę. Dziecko bawi się swoją zabaweczką. No, takie ze skarbonki wyjął drobne i sobie kupił kabinkę dzieciak i tutaj działa. To akurat Tomek robi dla swojego kolegi Volvo XC90 plugina. O, tam stoi. Tak naprawdę auto nie było mocno uderzone, tam decha była wystrzelona i tylko spasowanie. I nic więcej, także fajnie uderzone. A, no i chłopaki tutaj na koło go stawiali, bo było koło zerwane. No zobaczcie, idzie jak burza.
Chyba kalesony ma do malowania przykrótkie. Także tak, Tomasz sobie tu maluje, ja sobie tu dzisiaj już latam, bo to już jest chyba przed 19, kurczę. No, także słuchajcie. Z jednodniowym opóźnieniem wrzucam film, także widzimy się w niedzielę z tego oto projektu, jaki porównania takiego dla was i tyle. No i może coś jeszcze tam przed porównaniem wrzucę wam tutaj, co się działo piątek, sobota. A póki co pozdrawiam, Doman.